Witam Was serdecznie, z tej strony Agro Patryk trzy P i witam Was może na nowej serii. Jeszcze nie, nie wiadomo, raczej to będzie nowa seria na mapie Silverrun Forest. Także zapraszam Was do oglądania. No i witam Was widzowie już na mapie. Idziemy sobie tutaj, oczywiście tędy, gdzie prawie chyba wszyscy youtuberzy schodzili, jak pokazywali. Ja na tej mapie pierwszy raz, słuchajcie, gram, bo w dwudziestej dwójce nie miałem tego D L C, więc pierwszy raz to pa-, to zobaczę, słuchajcie, przepraszam za lagi, ale to jest duża mapa, więc lagi mogą być. Słuchajcie, pierwsze co, to musimy sobie wyłączyć oczywiście automatyczny rozruch silnika i możemy wejść do tego Volvo. Odpalić je. Mi się, słuchajcie, ten ciągnik, y, bardzo, bardzo st-, strasznie podoba, słuchajcie. A, i jeszcze jedną rzecz chcę sobie wyłączyć, słuchajcie. Ustawienia ogólne. O, można, można jechać. Nie wiem, z dwójki może ruszymy. Aha, to ma więcej biegów. A to ma siedem? osiem? osiem. Pierwsze wrażenie moje, z tej mapy, widzowie, to jest moje. Zaraz, słuchajcie, sobie kupimy samochód. Oj, se tędy przejedziemy. Ładny ten Volvo, słuchajcie. Bardzo mi się, słuchajcie, ten traktor podoba. Na pewno go zostawiamy na tej serii. Przynajmniej mam nadzieję, słuchajcie, że go zostawimy. Bo nie mam zamiaru go sprzedawać, bo on mi się bardzo podoba. Oj, podepniemy to. Dobra, gasimy sprzęt. Tutaj mamy Komatsu, nie umiem niestety z tego korzystać. Z tego, z Volvo raczej będę potrafił korzystać. Mm, ale słuchajcie, sobie ustawmy teraz Store Deliverysa i sobie kupmy oczywiście samochód. Kupimy sobie Poloneza, słuchajcie. Tylko musimy sobie porobić jakieś konfigury. Tutaj się maska nie zmienia. Pakiet Orciari. No można by się było pokusić może. Ja w sumie nie będę brał. Kolor podstawowy. Taki bardziej ciemniejszy wybierzmy. Tablica rejestracyjna. No niech będzie taka. No i jest ok. Kierownica. Od borka, od kombi. Garnek. Dobra, jak coś to sobie później zmienimy, ale na razie bierzemy od Karo. Dobra, kupiliśmy sobie Poltka. Jedziemy na małą wyprawę, słuchajcie.
Jedziemy na wyprawę. Dobra, jedziemy. Bo ja chcę sobie, słuchajcie, zwiedzić tą mapę. Oj, ale Pol-, Poldek podskakuje. Aż tak szybko chyba nie możemy jechać. A w sumie się mogę pokusić o wrzucenie piątki najwyższego biegu. Pierwszy raz, słuchajcie, jadę na tej mapie. Nie wiem, co się może, można tutaj spodziewać. Ale jedziemy tutaj posprawdzać sobie tą mapę. W ogóle, słuchajcie, jak ja wam już mówiłem, pierwszy raz jadę na tej mapie, więc jakbym się coś, coś tam pomylił, to przepraszam. Ale pierwszy raz... Oj, przepraszam. Pierwszy raz gram na tej mapie, jak widzicie. O, ale ładne bajorko. Dobra, tam z piątki sobie będziemy ruszać. Się polonez nie zepsuje. Fajne bajorko. Ten system pływania był, chyba został trochę zmieniony w Farmingu dwadzieścia pięć po aktualizacji. Bo ja pierwszy raz gram po aktualizacji. Fajnie to wygląda, słuchajcie. Dobra, idziemy do Poloneza, bo czasu, czasu szkoda. O. Dobra, jedziemy. Tędy sobie pojedziemy. O, tu jest coś fajnego. O, tu pociąg powinien jeździć, jak mi się dobrze wydaje. Bo oglądałem różne filmiki, więc wiem mniej więcej co gdzie jest. Ale też nie do końca, słuchajcie. To nie jest tak, jak myślimy, że wszystko wiemy, co nie? Jedziemy sobie. O, tędy sobie pojedziemy. O, ja tędy jechałem, bo ślady są. To jedziemy na gospo. Spróbujemy sobie... O, albo w sumie nie jedźmy na gospo, tylko pojedźmy sobie... Na przykład sobie pojedźmy tu. O! Co jest? Dobra, nie komentuję tego. Po prostu chyba śnieg jest. W sierpniu. Albo mi się jakieś tekstury nie załadowały, ale... Wydaje mi się, że po prostu jest śnieg na drodze. Dziwne. Nie powinno tak być, ale... Nie przejmujmy się tym, jedziemy. O dobra, już wiem, słuchajcie, gdzie jestem. Lecimy. O, tu jest sklep. Tu będzie sklep zaraz. Jak mi się dobrze wydaje. Tak, tu jest sklep.
O, tu można to, tego rollercoastera zbudować. Byśmy musieli zrobić. Ale ja, słuchajcie, kurde, muszę iść tutaj się tepnąć. Pójdziemy spać. Słuchajcie, zobaczcie. Do tego się domu się nie da wejść, a zobaczcie, jest normalnie wszystko zrobione, nie? To jest też głupie, że się nie da wejść do tego domu w żaden sposób. A przecież widzicie, że wszystko jest zrobione w środku. Ale dobra, nie, nie komentuję tego. Idziemy spać, słuchajcie. O, oby tego śniegu nie było. O, jednak jest. Kurde, co jest z tym? Mi się wydaje, słuchajcie, że po prostu jakaś tekstura mi się nie załadowała. Pociąg taki normalny, jak w dwudziestej piątce. Tutaj jest ten tartak. Ale napiszcie mi w komentarzu, dlaczego mi się ta droga nie załadowała. Czy to mi się droga nie załadowała? Tekstura mi się nie załadowała, czy coś? Mi się wydaje, że się nie załadowała po prostu. Bo to mi się wydaje, nie powinno tak wyglądać. Dobra, sobie pociśniemy teraz do środkowej kamery. O właśnie, światła za- zapalimy. Słuchajcie, to tak nie powinno wyglądać, nie? Nie wiem, czemu to tak wygląda, ale na sto procent to tak nie powinno wyglądać. Nie wiem, o co w tym chodzi. Szczerze wam mówię, widzowie, że ja nie wiem, o co w tym chodzi, ale coś na pewno jest na rzeczy. Coś jest na rzeczy, że mi się tak nie załadowały te tekstury. O, ale bokiem polecieliśmy. No to dziwnie wygląda, słuchajcie. To na, tutaj na pewno nie ma śniegu. Słuchajcie, jak to tak będzie wyglądać, to ja nie będę nagrywał z tej mapy odcinków, no sorry, ale chyba nie będziecie chcieli oglądać białej, kurde, drogi. O Jezu. Bym musiał, będę musiał później sprawdzić, czy na innych mapach mi się tak robi. Bo jak tak, to nie wiem, jakiś plik mi się usunął, czy może po aktualizacji coś się stało takiego na Silverrun Forest. Nie jestem pewny. Ale na pewno coś jest na rzeczy, bo to nie powinno tak wyglądać, słuchajcie. Bo widzicie, tu na innych już jest normalnie, tylko na drodze norma- no nie ma tego. To jest dziwne. To jest naprawdę, widzowie, dziwne. Na drodze po prostu jest biało, tak jakby śnieg był, ale słuchajcie, to... To nie wygląda tak jak śnieg. Nie no, to jest tekstura asfaltu normalnie. Coś mi się nie załadowało. Nie wiem, co jest, co się stało.
Nie wiem, czy to przez, przez jakiegoś moda, czy przez coś. Słuchajcie, ja tego nie wiem. Po prostu tego nie wiem. Po prostu musimy wytrzymać ten odcinek i... No. Wiecie, jak jest. Będzie jak będzie. Trzeba wytrzymać. O kurde. No. Ślady wszystkie są. To po prostu, słuchajcie, mi się droga nie załadowała, mi się wydaje, bo na całej mapie tak ta droga tutaj jest, widzicie. A na całej mapie mi się ta droga, słuchajcie, nie załadowała, więc nie wiem, co się stało. Nie wiem, o co biega, ale nie będę się tym przejmował. O, jesteśmy na tartaku. W tartaku jesteśmy. O, ale bokiem polecieliśmy. O, se wjadę na drewno, zobaczymy, czy kolizję ma. No, ma i to niezłą. Trzeba zdjąć tego poloneza. O, autobus szkolny jedzie. O, widzicie, tu znowu jest, kurde, biała droga. Coś, coś jest, słuchajcie, nie tak. Nie wiem, coś mam zrobić w folderze tej mapy, czy coś. Ja, słuchajcie, nie wiem. Nie znam się. Musicie mi napisać w komentarzach, bo wy jesteście bardziej pewnie, wiecie, znacie się bardziej na tym temacie. Bo ja nie wiem, o co tu w tym chodzi. Oj, to chyba tędy jedziemy już na gospo. Nie wiem, czy to tędy, bo nie grałem na tej mapie. Oj. Jezu, jakie tu podskoki są, widzowie. A co może minimapę włączę, pozwolę sobie. A, my tu, tutaj teraz jesteśmy, czy my tu nie byliśmy? Nie, nie byliśmy tu. Kurde, słuchajcie, utopiliśmy Poloneza. Dobra, słuchajcie. Yy, nie wiem co... Dlaczego? Znaczy, no wiem dlaczego, ale... No, wiecie, o co chodzi. Chudy se wyłączę. I słuchajcie, robię screena. I co, słuchajcie, to chyba będzie na tyle. Polonez utopiony. Ja się z wami pożegnam. Trzymajcie się. Cześć.